Hej, witam w czwartym odcinku Zagrajmy w Rayman Origins. Dzisiaj zagramy, znaczy będziemy konać cwaną skrzynkę w odcinku Nie złapiesz mnie. I tutaj mało król mówi nam, że mamy wystarczającą liczbę elektronów, żeby móc przejść. Dobra, to biegniemy sprintem. No oczywiście skrzynka ma czarne wizje, że ta, no dzień dobry. Ma czarne wizje, że chcemy ją zniszczyć. Ma czarne wizje, znaczy no, ma te czarne wizje się, że zniszczymy. Ale to jest w sumie prawda. Bo chcemy zniszczyć. No. Tak. Ta pierwsza cwana skrzynka była krótka, ale będą takie, czy jest taka jedna skrzynka, przynajmniej dwie, to są cholernie długie i trudne. Jeszcze jest taka jedna, która też jest długa, ale już nie jest w sumie aż taka długa. Znaczy jest trudna, ale nie jest długa. To jest jedna z tych, których nienawidzę. Ale to jeszcze nie ta. Dobra, złapaliśmy. Mamy tego. Ząb czaszek, czy jakoś tak. I pod koniec odcinka będziemy, jak będziemy iść zobaczyć postać, którą wcześniej w poprzednim odcinku odblokowaliśmy, pójdziemy ją zobaczyć i dodać tą czachonetę, znaczy ten kryształ. A tymczasem hej ho moskito, czyli będziemy latać moskita. Jeśli ktoś grał w Raymana 1 albo kojarzy, to wie, że w Raymanie 1 walczyliśmy właśnie z moskitem, tylko że był on dwukrotnie większy od tego, który jest tutaj. Tak, tu mamy, że umysł za elektrony, czy to już wiemy od pierwszego tego. A, tylko tyle. Od pierwszego tego. No, odcinka, że powiem. Nie mogę znaleźć słowa. Od pierwszego poziomu, no. Tutaj lecimy moskitem, wesoła muzyka, ładny krajobraz. W sumie trudno, żeby nie był ładny w Rayman Origins. I much. Nie Tutaj trzeba też zrobić 300, 300, żeby mieć wszystkie elektrony i 300, żeby mieć wszystkie te. No, żeby mieć złoty medal, ale mi to się nie uda. Nigdy się jeszcze nie udało zdobyć medala na tych. No, zobaczymy, może po raz pierwszy mi się uda. To będzie takie lekkie nawiązanie do Angry Birds. A to pod koniec. To mi się wydaje, że to będzie takie lekkie nawiązanie do Angry Birds, ale się okaże. Jak na razie pierwszy lot moskitem nie jest jakiś trudny, ale to jest oczywiście pierwszy lot, więc jest najłatwiejszy, ale niestety kolejne będą trudniejsze. Każdy lot tego moskitem będzie kończył wszystkie, czy tego, dany świat, oprócz jednego świata. Ale to wszystko się zobaczy, znaczy zobaczycie. Bo już widziałem. No i za chwilę się będzie to, co tak się kojarzy z Angry Birdsem trochę. Znaczy, jaka spokojna muzyka, niebo takie gwieździste, chmury. Możemy też wsysać. Na razie nie będę. Możemy, w sumie nawet musimy, ale to dopiero w późniejszym momencie. No, właśnie. Wściekłego ptaka. Nie jest pewien, czy tak się nazywa, ale uznajmy, że tak.
Walka z nim jest jakaś trudna, ale trochę długa. I jeszcze raz. Powinno być po sprawie. No. Widzicie, wypluł się z powietrza. Tak, patrzcie. Brakuje mi 4, żeby 400 lumów. Chyba po raz pierwszy. Chyba nawet nie chyba, no, ale na pewno. Mój achievement. Taki mój. Mój własny, za zdobycie tyle lumów. To jeszcze na moskicie. W ogóle. Ale powiem, że jak jest ten powinien gdzieś się te lumy składają, tak jak się ma ponad 350, to powinno tak się wylewać. <laughs> Taki fajny efekt był. Jakby to wyglądało w sumie. Jak widzicie, mamy 400 lumów, ale one się jakby idealnie mieszczą. Ten czarodziej się nimi bawi. Jeszcze. W dodatku. A, wracam do od razu marzeń i to byłoby na tyle z krótkiego odcinka, bo jestem jakby w jednym odcinku dwóch światów mieszczać, bo w kolejnym właśnie pójdzie nowego świata, którym jest pustynia Digiritów, chociaż ja mówię na to pustynia Dirdirów, bo kiedyś tak przeczytamy, tak mi się kojarzy. <laughs> Pustynią Dirdirów. A dobra, jeszcze z tym lecimy do chrupiącego drzewa. Dajemy tutaj o ząb. Pierwszy z 10. I widzimy nową postać. Mama, który udaje Raymana. Kolejny będzie, który udaje Koloboxa, a to dopiero za 350, znaczy za 35. Dobra, to byłoby na tyle z tego odcinka, a wy trzymajcie się i cześć.